Cześć kochani, zgodnie z Waszą prośbą w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić słodziutką świnkę. Będzie to bardzo prosty tutorial, więc potrzebujemy tylko różowy, czarny, a czerwony to już jest opcyjny. Zobaczycie, czy chcecie go umieścić, czy nie. Z narzędzi na pewno narzędzie z kulką. Jeśli takiego nie macie, nie przejmujcie się, oczywiście może być wykałaczka oraz takie narzędzie z trójkątną końcówką. Również, jeżeli go nie posiadacie, wykałaczka też będzie dobra. No to zaczynamy. Więc najpierw potrzebna będzie kulka. Potem odrobinę wałkujemy tylko koniec. I możemy jeszcze tak przyklepać odrobinę. To będzie główka, tu tułów. Następnie potrzebny będzie kawałek różowego, a właściwie dwa takie same kawałki, bo zrobimy z nich uszka. Więc najpierw kształtujemy takie jakby trójkąciki. I teraz ja odciskam, ale jeżeli tego nie macie, to możecie równie dobrze tak wykałaczką pokręcić w jedną i w drugą stronę i efekt będzie naprawdę bardzo podobny. I odrobinę tak zakręcamy. Teraz umieszczamy na szczycie główki i jakimś innym narzędziem możemy połączyć te dwie części, a uszko odrobinę zakręcić. I tak samo robimy z drugim. I takie mamy uszka. Teraz robimy jeszcze kulkę i rozpłaszczamy ją. Umieszczamy mniej więcej w dolnej części, bo jeszcze będą musiały się nam zmieścić oczka. I teraz właśnie robimy dwie dziurki. Więc jeśli nie macie tego, to równie dobrze możecie na przykład długopisem wypisanym tak zrobić. Albo wykałaczką dłużej pokręcić w środku. Teraz robimy dwie dziurki na oczka.
Teraz tym narzędziem robię wokół takie drobne nacięcia, kreseczki. I teraz robię dwie czarne kuleczki, które umieszczę w tych dziurkach. Jeszcze tu zrobimy buźkę. Po prostu tak odchylimy. I już jest otwarta buzia. Teraz robię dwie malutkie kulki z czerwonego i rozpłaszczam. I przyklejam po bokach i będzie taka świnka z policzkami. Więc jeśli nie chcecie, żeby świnka miała policzki, to po prostu tego nie róbcie. Teraz potrzebujemy jeszcze 4 kulki takiej samej wielkości, z których zrobimy zaraz jeszcze nóżki. I teraz każdą kulkę formujemy mniej więcej tak samo. Na taki trochę trójkątny kształt. I dołączamy. I teraz najważniejszy element świnki, czyli oczywiście ogonek. Więc bierzemy taki malutki kawałek i wałkujemy na długi, cienki paseczek. Mniej więcej taki. I zwijamy. I doczepiamy. Oczywiście. No i tak właśnie wyszła mi świnka. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jeśli tak, to bardzo proszę o łapki w górę. Piszcie komentarze, subskrypcje. Na dole wrzucam Wam linki. I taką mam do Was propozycję, żebyście pisali w komentarzach, jaki byście chcieli tutorial i potem łapkujcie to. I ta rzecz, która będzie miała najwięcej łapek w górę, to będzie z tego tutorial. Więc to od Was zależy, z czego będzie kolejny filmik. Więc mam nadzieję, że się Wam podoba taki pomysł. Więc miłego dnia. Cześć!